Dzień dobry moi kochani, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was na naszym politycznym kanale. Władza Donalda Tuska nie rozsypała się w jeden dzień. Ona kruszeje etapami pod ciężarem własnych decyzji, zaniechań i błędnych kalkulacji politycznych. Jednak ostatnie miesiące pokazały coś więcej niż zwykłe osłabienie rządu. Pokazały realne ograniczenie sprawczości premiera przez prezydenta, który postanowił korzystać z konstytucji w pełnym zakresie, zamiast redukować swoją rolę do funkcji reprezentacyjnej. To zmieniło układ sił w państwie szybciej niż Tusk był w stanie przewidzieć. Symbolem tej zmiany stała się polityka zagraniczna. Premier pojechał do Paryża na spotkanie Europejskiej Koalicji, zapowiadając publicznie podjęcie tematów rzekomo kluczowych dla bezpieczeństwa Sojuszu Północnoatlantyckiego. W szczególności odnosił się do napięć wokół Grenlandii, sugerując, że sprawa ta będzie jednym z istotnych punktów rozmów. E, kilkadziesiąt godzin później przyznał jednak otwarcie, że temat w ogóle nie został poruszony. Nie dlatego, że był nieistotny, lecz dlatego, że nikt nie chciał psuć atmosfery współpracy z Amerykanami w sprawie Ukrainy. W praktyce oznaczało to, że premier Polski wyszedł przed szereg, po czym sam z niego zszedł, kompromitując własną narrację. Ten epizod unaocznił głębszy problem. Donald Tusk nie prowadzi samodzielnej polityki zagranicznej. Jego działania są reaktywne, często podporządkowane interesom zachodnich stolic, przede wszystkim Berlina. Tymczasem Stany Zjednoczone konsekwentnie wzmacniają pozycję Polski w Europie Środkowo-Wschodniej. W najnowszym budżecie obronnym pomoc dla Ukrainy została określona na poziomie czterystu milionów dolarów, a bezpośrednie inwestycje armii amerykańskiej w Polsce przekroczyły pół miliarda. To nie są gesty symboliczne, lecz twarde decyzje strategiczne. Amerykańska Strategia Bezpieczeństwa Narodowego wskazuje Polskę jako jedno z regionalnych centrów stabilizacji. W praktyce oznacza to wzmacnianie potencjału militarnego, logistycznego i energetycznego naszego kraju. Jednym z kluczowych projektów jest koncepcja uczynienia z Polski gazowego hubu dla regionu, który umożliwi reeksport surowca sprowadzanego z U S A do Czech, Słowacji i dalej na południe. To uderza bezpośrednio w interesy Niemiec, które przez lata budowały własną dominację energetyczną w Europie. Rząd Tuska nie tylko nie wspiera tych inicjatyw, ale w praktyce je torpeduje. Równolegle do sporów międzynarodowych pogarsza się sytuacja gospodarcza kraju. Dane makroekonomiczne są jednoznaczne. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Polska notowała roczną nadwyżkę na rachunku bieżącym na poziomie czterdziestu miliardów złotych, z czego około dwadzieścia miliardów przypadało na sektor ochrony zdrowia. Dwa lata później bilans ten zamienił się w stratę sięgającą niemal trzydziestu dwóch miliardów.
System opieki zdrowotnej stracił kilkanaście miliardów złotych finansowania, co bezpośrednio przekłada się na dostępność świadczeń i kolejki do lekarzy. Podobnie wygląda handel zagraniczny. Jeszcze niedawno eksport przewyższał import o około czterdzieści pięć miliardów złotych. Obecnie notowany jest deficyt handlowy rzędu trzydziestu dwóch miliardów i to jedynie za część roku, dla której dostępne są dane. Um, bezpośrednie inwestycje zagraniczne spadły z poziomu stu dwudziestu sześciu miliardów złotych do zaledwie trzydziestu siedmiu miliardów. Jednocześnie zagraniczne koncerny wytransferowały z Polski zyski szacowane na co najmniej osiemdziesiąt miliardów złotych, a według niektórych analiz nawet ponad sto pięćdziesiąt miliardów. To są twarde liczby, których nie da się zagadać narracją o europejskich wartościach. W tym kontekście kluczowe znaczenie ma rola prezydenta. Konstytucja jasno stanowi, że władzę wykonawczą sprawują prezydent i Rada Ministrów. Nie jest prawdą, że głowa państwa ma jedynie reprezentować kraj i podpisywać dokumenty podsuwane przez rząd. Inicjatywa ustawodawcza prezydenta jest pełnoprawnym instrumentem wpływu na kierunek polityki państwa. Donald Tusk próbował ten fakt ignorować, a jego ministrowie publicznie sugerowali, że prezydent powinien powstrzymać się od aktywności legislacyjnej. To była fundamentalna pomyłka. Nowy prezydent postanowił wykorzystać wszystkie narzędzia, jakie daje mu ustawa zasadnicza. Podpisał ponad sto trzydzieści ustaw, ale jednocześnie zawetował dwadzieścia, co odpowiada statystycznej normie dla pełnych kadencji poprzednich głów państwa. Różnica polega na tym, że w tym przypadku weta dotyczyły kluczowych projektów rządowych, które miały realne konsekwencje dla ustroju i gospodarki. To natychmiast ograniczyło pole manewru premiera. Szczególnie jaskrawym przykładem jest polityka energetyczna. Donald Tusk jeszcze w kampanii wyborczej deklarował, że przy kompetentnych rządach rachunki za energię mogłyby być o połowę niższe. Po dwóch latach jego rządów Polska ma jedne z najwyższych cen energii w Unii Europejskiej. W odpowiedzi prezydent przedstawił projekt ustawy obniżającej ceny prądu o jedną trzecią poprzez likwidację szeregu sztywnych opłat niezwiązanych bezpośrednio z kosztami wytwarzania i przesyłu energii. Projekt ten leży w Sejmie bez biegu, ponieważ jego realizacja wzmocniłaby konkurencyjność polskiej gospodarki, czego rząd najwyraźniej nie chce. Donald Tusk zakładał, że prezydent nie będzie korzystał z prawa weta, że ograniczy się do roli obserwatora. Tymczasem rzeczywistość okazała się brutalna. W ciągu zaledwie kilku miesięcy prezydent nie tylko odzyskał kompetencje wcześniej faktycznie przejęte przez rząd, ale także zmusił Radę Ministrów do realnej pracy legislacyjnej. Premier został zredukowany do roli komentatora w mediach społecznościowych, podczas gdy kluczowe decyzje przechodzą przez konstytucyjny filtr.
To nie oznacza, że destrukcyjna działalność rządu ustała. Ona trwa, ale jej skuteczność została znacząco ograniczona. Władza Donalda Tuska przestała być hegemoniczna. Stała się fragmentaryczna, reaktywna i coraz mniej sprawcza. To efekt nie jednego gestu, lecz konsekwentnego wykorzystania prawa przez prezydenta. W polityce nie liczą się intencje, lecz rezultaty. A te są jednoznaczne. Premier, który chciał rządzić samodzielnie, został zmuszony do funkcjonowania w ramach konstytucji, której znaczenie przez lata marginalizował. Jeżeli ten trend się utrzyma, dalsze osłabienie rządu jest tylko kwestią czasu. Państwo, w którym władza wykonawcza przestaje być jednolitym monolitem, odzyskuje elementarną równowagę ustrojową. To proces bolesny, konfliktowy, ale niezbędny. Donald Tusk sam doprowadził do sytuacji, w której jego władza została ograniczona do minimum. I nie stało się to przez uliczne protesty czy kryzys koalicyjny, lecz przez konstytucję, której znaczenia nie docenił. Ten proces ma jeszcze jeden wymiar, o którym zwolennicy rządu starają się milczeć. Ograniczenie władzy Donalda Tuska przez Karola Nawrockiego podkopało fundament całej narracji, na której obecny premier budował swój powrót do polityki. Tusk obiecywał sprawczość, decyzyjność i porządkowanie państwa. Tymczasem w praktyce okazało się, że nie jest w stanie narzucić swojej woli nawet w obszarach, które uważał za wyłącznie rządowe. Każde kolejne weto, każda inicjatywa prezydencka i każde konsekwentne odwołanie się do konstytucji odbierały premierowi polityczny tlen. Władza, która nie może działać bezwarunkowo, przestaje być realną władzą. Co więcej, Nawrocki nie odebrał Tuskowi wpływów chaotycznie ani emocjonalnie. Nie było tu improwizacji ani gestów pod publiczkę. Była chłodna kalkulacja i precyzyjne wykorzystanie zapisów ustawy zasadniczej. Prezydent nie blokował wszystkiego, nie stosował weta dla samego efektu politycznego. Selektywność tych działań sprawiła, że każdy sprzeciw wobec rządu miał ciężar merytoryczny i ustrojowy. To właśnie dlatego Tusk nie potrafił zbudować skutecznej narracji o prezydenckiej obstrukcji. Fakty były zbyt jednoznaczne, a konstytucja zbyt jasna. W rezultacie Donald Tusk znalazł się w sytuacji bez wyjścia. Każda próba eskalacji konfliktu z prezydentem tylko potwierdzałaby jego słabość, a każde cofnięcie się oznaczałoby dalszą utratę autorytetu. Nawrocki osiągnął to, czego nie udało się żadnemu politycznemu przeciwnikowi Tuska w ostatnich latach. Pozbawił go faktycznej kontroli nad państwem, nie łamiąc prawa i nie wychodząc poza konstytucyjne ramy.
To nie jest chwilowy kryzys rządu. To trwała zmiana układu sił, w której Donald Tusk przestał być centralnym ośrodkiem decyzyjnym. I właśnie dlatego można dziś mówić wprost, władza Tuska nie tylko osłabła, ona została mu odebrana. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.